Mianowicie stanowisko Rady do skarg rozpatrywanych przez Komisję Rewizyjną. Proszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, pana Grzegorza Chudomięta.
Wysoka Rado, na ostatnim posiedzeniu Komisji Rewizyjnej rozpatrywaliśmy 4 skargi i ja po kolei pozwolę sobie przedstawić te skargi w skrócie oczywiście, bo nie będę przedstawiał takich elaboratów jak mój poprzednik. Skarga pani skarżyła się na działania dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej w zakresie odmowy przyjęcia skarżącej na staż, na który została skierowana przez Powiatowy Urząd Pracy. Dostaliśmy opinię pana prezydenta i opinia pana prezydenta była taka, że <clears throat> ta skarga jest bezzasadna. Mieliśmy tutaj panią dyrektor biblioteki. Zadaliśmy jej oczywiście szereg pytań. Okazuje się, że nikt z osób skierowanych na to stanowisko z Powiatowego Urzędu Pracy nie został zaakceptowany przez panią dyrektor. Została natomiast przyjęta na to stanowisko, na ten staż osoba, która ukończyła studia o tym właśnie kierunku i uznana została za najbardziej odpowiednią na to stanowisko i komisja wyraziła opinię, że skarga jest bezzasadna. I w związku z tym proszę o przegłosowanie tej opinii.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie ma. To w takim razie kto z Państwa jest za przyjęciem stanowiska Komisji Rewizyjnej? Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. 21 głosów za. Kto z Państwa się wstrzymał? Proszę o podniesienie ręki do góry. Kto z Państwa jest przeciw? 0. Dziękuję pięknie. Zatem uchwała została podjęta jako skarga bezzasadna.